Panowie ministrowie, dostojni goście, no przede wszystkim dziękuję za to, że Polagra po tym okresie pandemii wraca do dawnej świetności. Jest dzisiaj niewątpliwie stolicą przemysłu spożywczego. I tak jak rozmawiałem z panem ministrem Siekierskim, każdy kryzys to okres podejmowania odważnych i trudnych decyzji. I dziękuję zarządowi MTP za to, w szczególności prezesowi Kobierskiemu, że potrafił te trudne decyzje podejmować. I ja nie mam żadnych wątpliwości, że tak jak dzisiaj ta Polagra to jest naprawdę coś, z czego jestem dumny i kiedy widzę, jak się to rozwinęło w ciągu ostatniej edycji dzisiaj, to jestem przekonany, że jak następna edycja będzie jeszcze mocniejsza, to wtedy będziemy mogli powiedzieć, że to jest taki już nasz sukces. No i dziękuję również i Żabce, i Lidlowi za to, że wsparli Polagrę. To jest bardzo istotne, żeby współpracować również w zakresie dystrybucji i nie mam żadnych wątpliwości, że polskie produkty spożywcze są produktami o najwyższym poziomie jakościowym. Nie mam żadnych wątpliwości, że to może być taki znak rozpoznawczy, jeśli chodzi o polski eksport. Dziękuję wszystkim za przybycie, za udział. No i życzę przede wszystkim dobrych biznesów, bo po to tutaj przyjechaliśmy, po to się spotykamy, żeby robić dobre interesy. I dziękuję, panie ministrze, że zaprosił pan swoich odpowiedników, panów ministrów i możemy wtedy też również razem myśleć o tym, co możemy zrobić takim większym blokiem państw. Jeszcze raz dziękuję.